Witajcie, jestem Ania i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. I dzisiaj jestem w stroju baletowym. Mam nawet baletki. Czekajcie, nie wiem, czy to widzicie, ale mam. O, teraz. A. No, później wam to pokażę. Będziemy dzisiaj nagrywać film. Jestem przebrana w taką czarną bluzeczkę, a raczej body, różową spódniczkę i baletki, jak prawdziwa baletnica. Ale ja zabiorę sobie jeszcze coś na główkę. 3, 2, 1, start. Ok, mam nadzieję, że wam się podoba. Mam opaskę. I można coś zrobić. No. To ja się przebiorę do normalnego stroju i widzimy się za chwilę. Ok, już się przebrałam. I jak zostawicie 50 łapek w górę, to zagramy sobie w płytę Minecrafta. W środku powinna być płyta, ale nie ma jej, ponieważ jest wsadzona do monitora. O tego. Tu jest monitor, tu jest to, a tu jest pad. Płyta jest wgrana tutaj. Dlatego jej teraz nie mogę pokazać. Minecraft chyba prawie każdy lubi, nie? Gra w polskiej wersji. Tu macie to napisane. Możecie przeczytać. Okej. Dzisiaj mieliśmy coś robić na odcinku, a na razie to nie zrobiliśmy ani jednej rzeczy. Dlatego musimy się zabrać do roboty. Nagrywam się sam. Pierwszy raz się tak nagrywam, także tak ręką trzymam kamerę. Kot tam jest. Widzicie go? Nie, wy chyba go nie widzicie. Popatrzę się na niego i widzimy się za chwilę. Okej, już się popatrzyłam i dowiedziałam się, że ten kot chce wyjść do naszego domu. Wyszedł po naszych deskach. No i Chcę wam pokazać taki, co można sobie zrobić. Ja to robiłam wczoraj w szkole. Mam nadzieję, że wam się podoba. Jutro wam powiem w kolejnym filmie, jak to zrobić. I pa! A nie, jeszcze pozdrowienia. Pozdrawiam tatusia, mamusię, XDXD Mastera,
babcię, dziadka, Piotrusia, Sonię, Anonima i wszystkich moich subskrybentów, co lajkują moje filmy łapką w górę. I tych, co komentują moje filmy dobrymi komentarzami. Pozdrawiam też Laurę, czyli Kocham Slajmy. No to pa!